Witam serdecznie, drogie baranki, na czytaniu tygodniowym. Lecimy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. <clears throat> Co też energie przygotowały dla baranka. O, chcę wyskoczyć. Jakaś iluzoryczność. Co dla baranka? Początek tygodnia spełnienie, ale i transformacja czegoś. Szukacie, o to też nie tak, ale zaraz zobaczymy. To też nie tak. Musicie przetransformować coś, drogie baranki, coś, co uznałyście za zwycięstwo i spełnienie marzeń, odsuwa się od Was, musi zostać przetransformowane. To tak jakby, powiem tak, jeżeli baranki walczą z jakąś kobietą z trygonu ziemi lub z trygonu, słuchajcie, z trygonu ziemi lub z trygonu powietrza, no to tutaj możecie poczekać jeszcze troszeczkę z tego względu, że, ale powiem tak, coś się odsuwa. Czułyście się na początku tygodnia, czujecie się jako zwycięzcy, wchodzicie w bardzo dobrą energię, ogólnie do połowy tygodnia super, bym powiedziała, bo jest spełnienie, jesteście pod opieką, przychodzą wiadomości, ale moi drodzy, to na co czekacie wymaga transformacji, czyli nie takiego podejścia, z jakim podeszłyście, drogie baranki, z tego względu, że ogólnie w pracy to tak jakby fortuna się od Was odsuwała, o tak bym powiedziała, na chwilę odpłynie, na ten tydzień fortuna odpływa i karty aż krzyczą, bądź baranie uczciwy, bądź szczery, mów tylko prawdę, z tego względu, że jeżeli nie będziecie mówiły prawdy, to ucieka Wam dobro. Nie wiem, o co chodzi, ale ucieka dobro, czyli tutaj startujemy z prawdą, nie oszukujemy, mówimy tylko i wyłącznie prawdę, bo tutaj widzę jakieś kłamstwo, zakłamanie i wiadomości, na jakie czekacie, one coś zakańczają, ale to nie zakańczają, nie do końca jest to baranki karta dla Was na ten tydzień, ponieważ to tak jakby coś zostało wykazane, nie ma fałszu i jeżeli, powiem tak, jeżeli, bo tutaj widzę spór z kobietą w szczególności, z kobietą, czy z firmą, czy z jakąś korporacją, no z czymkolwiek, co jest, ale ma damską implikację, tak, czy nazwę, czy nie wiem, czy jest to praca tutaj, ale moi drodzy, to tak jakby fortuna od Was odpływała w tym tygodniu z tego względu, że, bo to jest transformacja, ale do połowy tygodnia, tak jakbyście były nieświadome pewnych sytuacji, do połowy tygodnia powiem tak, możecie załatwiać sobie swoje sprawy, coś, czy chcecie kupić, czy sprzedać, możecie do połowy tygodnia, tak, ale później bym powiedziała, że warto zaczekać. No i wiadomości, które przychodzą, na które czekacie tak naprawdę w tym tygodniu i jesteście wręcz pewne zwycięstwa, to tutaj bym powiedziała, że one przyjdą troszeczkę inne niż się spodziewacie. O tak, Tak bym powiedziała, i musicie wykazać się przede wszystkim prawdą. Nie wolno oszukiwać, nie wolno kłamać, nie wolno naginać faktów dla siebie, do swojej strony, z tego względu, że jeżeli ktoś zostanie oszukany, to wy za to dostaniecie razy 3 po tyłku, czyli w tym tygodniu jest prawda, tak? Nie kłócimy się w tym tygodniu, przede wszystkim też zamykamy buziaka, bo tutaj jest tak jakby, ale ogólnie baran w tym tygodniu żyje tak jakby w swoim świecie. Patrzycie pod kątem, nie wiem, przez pryzmat tego, co osiągnęłyście w zeszłym, bo to są lata, tak ja bym powiedziała, że to są lata, czyli na coś pracowałem, na coś pracowałam przez lata, a tu przychodzą wiadomości, bach, nie do końca bym powiedziała, czy zostaniecie pomówione, czy coś nie zostało dopracowane, czy nie włożyłyście w coś tyle pracy, ale musicie na to uważać. Natomiast powiem tak, jeżeli wykażecie się prawdą, bo tu jest prawda, karta krzyczy o prawdzie, to wielce prawdopodobne, że wiadomości, które przyjdą, będą po części, jeżeli przyjdą wiadomości, które przychodzą do połowy tygodnia, są dla Was szczęśliwe. Natomiast wiadomości, powiedzmy czwartek, piątek czy sobota, no bo tak bym powiedziała, musicie je skorygować i musicie je tak jakby jeszcze zapracować, bo tak jakby nie do końca była włożona praca odpowiednia w to, żebyście osiągnęły ten pełen sukces, a w tym tygodniu bardzo mocno będzie Wam zależało tak naprawdę na sukcesie. Na sukcesie, ale na sukcesie materialnym, czyli chodzi o podłoże finansowe, takie implikacje zawodowo-bytowe będą bardzo Was intrygowały. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o miłość, no to bym powiedziała, że tutaj no, będą jakieś wiadomości, ale to też ma implikację finansową. Nie wiem, czy jest to rodzinnie, czy kogoś w pracy macie, czy no tutaj będzie to powiązane, słuchajcie, uczucia powiązane tak naprawdę z finansami w jakiś sposób tutaj się odbiją w tym tygodniu u Państwa. Jeżeli chodzi o pracę, no to praca jest odpłynięcie. Odpłynięcie, być może jesteście, być może też tak to wyglądać, że wyjeżdżacie gdzieś na urlop, coś się zaczyna dziać, że chcecie odpocząć, bo jesteście przemęczeni, ale jednocześnie, jeżeli czegoś nie dokończycie, naprawdę nie dopniecie na ostatni guzik, to zostanie to wytknięte i stracicie przez to jakieś pieniążki, pracę, autorytet, nie wiem o co chodzi, ale tutaj będzie, jeżeli jest osoba, jeżeli jest to kobieta właśnie z trygonu ziemskiego, jest to lub kobieta z trygonu wodnego, lub nazwa czegoś, ale takiego w formie damskiej, no to chcę Wam powiedzieć, że zostanie to wytchnięte i stracicie dużo pieniążka, bo to przetransformuje i wtedy tak jakby wyszło coś nieprawdziwego, ale nie będziecie mogli nawet tak jakby dojść do prawdy, nie, już nie zostaniecie dopuszczeni do słowa, żeby gdzieś tam tą prawdę uaktywnić, czy ta prawda, żeby została tak naprawdę uaktywniona, moje drogie baranki. Poza tym tak, jeżeli chodzi o nowe związki, o nowe znajomości, no to jak najbardziej wiadomości idą z trygonu ziemskiego, wiadomości idą też również z trygonu ognia, słuchajcie, ale i trygon powietrza, tak, ale trygon powietrza bym powiedziała, że od baranka na razie odpływa na jakiś czas, coś musi sobie przemyśleć, przeanalizować, bo tutaj jest transformacja, nie ma fałszu, tak, w miłości nie ma fałszu, ale i w pracy nie ma fałszu, tylko Jest tutaj, jest jakiś taki galimatias, że ogólnie gwiazda Was nie opuści, tak, czyli ten aniołkowie nie opuszczą Was przez cały tydzień, ale nie będą, to tak jakby gwiazda się odsunęła od Was od początku tygodnia, ona Wam przyświeca do połowy tygodnia, a plecami odwrócona jest do Was do końca tygodnia, czyli jeżeli już żyjecie jakimiś urlopami, czy wyjazdami, czy czymś, nie wiem, ale macie, wiecie, że nie zrobiłyście wszystkiego, to zróbcie to z tego względu, że później może być nielichy problem, mało tego, to tak jakby wiadomości mówiące o tym, że to nie to, co byście chciały, że czegoś nie dopatrzyłyście, zostało wytknięte i tak naprawdę po czasie to tak jakbyście uznały, że faktycznie taka była prawda, a mogłam zrobić to lepiej, mogłam to wykonać inaczej, mogłam to zrobić inaczej. Macie na to czas, horoskop się jeszcze nie, mamy dzisiaj niedzielę, tak naprawdę do połowy tygodnia macie czas na to, żeby sobie z piękną energią, energią zwycięzcy. Poza tym w poniedziałek coś się dobrego, jakieś dobre wiadomości do Was przychodzą, dobre wiadomości, ale to tylko, no to jest bardzo taki dobry motor napędowy na resztę tygodnia, natomiast druga połowa tygodnia nie rysuje się już tak klarownie jak ta pierwsza połóweczka, tak? Jeżeli chodzi o zdrówko, to myślę, że jakaś depresyjność, przeciążenie głowy totalnie, chęć zakończenia czegoś, skończenia czegoś, odejścia od czegoś, odpłynięcia od czegoś, dostania dobrego słowa. I powiem tak, jeżeli wiadomości przychodzą, to na co czekacie, bo to jest tak jakby wasza psychika, wasze zdrowie tak naprawdę, drogie baranki, najbardziej w tym tygodniu tutaj widzę cierpi główka, główka, czyli wyjście, ale jednocześnie też pozbycie się jakiejś depresyjności, czyli uda się tak wyjść z jakiejś depresyjności, bo to jest takie chyba najbardziej u Was, no i są tutaj nadgarstki, ale nic więcej nie widzę takiego złego, żeby było. Odpłynięcie jest rekonwalescencja. Rekonwalescencja wymaga <clears throat> całkowitego, to tak jakby dla niektórych baranów rekonwalescencja, która przychodzi do Was, czy po zabiegach, czy po operacjach, no bo to mogą być i operacje, tak mamy śmierć, więc wymaga całkowitego takiego zrewidowania dotychczasowego stylu życia, bycia, tak? I wtedy bez takiego kłamstwa, z takim totalnym obnażeniem bardzo ładnie z tego będziecie wychodzili, bo są denary, czyli uziemianie, czyli wchodzenie w bardzo ładną energię. Ogólnie macie naprzeciw siebie osoby, które nie kłamią. Osoby, które nie kłamią w tym tygodniu, osoby, które przychodzą, jest to trygon ziemski, jest to trygon powietrza i są to osoby mówiące prawdę i warto tej prawdy posłuchać, o tak bym powiedziała, z tego względu, że jak będziecie, to tak jakby baran w tym tygodniu też po części próbował przybić, przypisać, dorzucić, Dorzucić kłamstwo, tak, zarzucić, czyli to tak jakbyście były nastawione na swój świat, na swoje postrzeganie innych ludzi i byście chciały komuś przypisać, że ktoś jest nieuczciwy, że ktoś jest nieuczciwy. A tu nie ma nieuczciwości, drogie baranki, jeżeli przychodzą takoweż osóbki, czyli panna, znaczy panna, bym powiedziała, trygon ziemski ogólnie i trygon powietrza, to chcę powiedzieć, że są to osoby mówiące prawdę, wychodzące z prawdą, wręcz bym powiedziała, aż krzyczące o prawdzie i tu warto się zastosować, bo nie wiem, czy z takową osóbką wygracie, z tego względu, że prawda, prawdziwe wiadomości wychodzą na jaw, one tak, one przychodzą do Was, ale niekoniecznie są dla Was zadowalające, jeżeli chodzi szczególnie o drugą połowę tygodnia, moje drogie baranki. Poza tym macie piękne karty. Jeżeli w podróżach, jeżeli tak jak mówię, pierwsza część tygodnia piękne wiadomości, siła w ogóle, werwa, powinno być coś porządnego, powinno być coś, co tak naprawdę tu nie stawia nic pod ścianą, tylko tak naprawdę mówi o tym, że coś zbieracie, ale jednocześnie, żebyście nie osiadały na laurach z tego względu, że druga część tygodnia będzie wymagała ogromnego wysiłku, z tego względu, że trzeba coś dopracować, coś musi zostać dopracowane, żeby nie został pominięty żaden szczegół, bo widzę, że wiele baranków, nie wiem, czy wyjeżdża, czy robi sobie wolne, czy po prostu coś musicie dopiąć na ostatni guzik, czy idziecie do pracy i na początku się staracie, a druga połowa tygodnia to takie przeleserowanie troszeczkę, więc tutaj nie ma, tu spinamy do końca tygodnia energię, kochani, a będzie wszystko w porządku. W takim razie chyba wszystko. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, hej, pa.